Witam Państwa, Jedlina Zdrój, park linowy, tor saneczkowy. Wszystko dla Was otwarte. Jesteśmy codziennie od godziny 10 do godziny 18, za wyjątkiem poniedziałków. Jak widzicie Państwo, wszystko u nas działa, wypożyczalnia rowerów, tor saneczkowy. Mamy świetną ofertę dla grup zorganizowanych. Możecie pojeździć, możecie pośmigać na linie i możecie również wykorzystać nasze stanowisko do paintballa. Do tego może być ognisko, może być pizza. Wszystko dla Was. Oferta naprawdę atrakcyjna, niepowtarzalna. Spędzony czas to jest wspólnie spędzony czas z całą grupą. To jest majątek nie do przecenienia. Żadne pieniądze tego nie oddadzą. Zapraszamy do Jedliny-Zdroju. Dzwońcie do nas na Centrum Kultury, znajdziecie adres, gdzie i jak można się umówić na wspaniałe przeżycia w Jedlinie Zdroju. A wszystkie dzieci do Jedliny zaprasza nas niesamowity, wspaniały, liściożerny Jedliniok. Zapraszamy do Jedliny.